Nazywam się Monika Richardson i bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa na gali czwartej już edycji nagród Stowarzyszenia Mediów Lokalnych e-Journalism Awards 2025. To konkurs skierowany do dziennikarzy i wydawców lokalnych portali internetowych, a nagrody dotyczą oczywiście minionego już 2024 roku. Proszę Państwa, nie będę mówiła, że jesteście solą tej ziemi, bo to byłby banał, ale chcę powiedzieć, że bardzo miło znaleźć się w towarzystwie kolegów i koleżanek dziennikarzy, dla których takie drobiazgi jak wolność słowa, krytyczna analiza informacji, obowiązek dążenia do prawdy, to są drobiazgi jeszcze nie całkiem zapomniane. Mam wrażenie, że my tutaj w naszym stołecznym środowisku jesteśmy nieco zaczadzeni tak zwanym PR-em, tak zwanym show biznesem, a te wartości, o których wspomniałam, wciąż warto przypominać i one są ciągle żywe w tych tekstach, w tych materiałach, które powstają dzięki Wam, dlatego chylę czoła.
Dziennikarstwo lokalne jest według mnie i myślę, że według większości osób zgromadzonych na tej sali najtrudniejszą częścią świata mediów. Dziennikarz w małym miasteczku po napisaniu tekstu wychodzi na ulicę i wszyscy go znają, wszyscy rozpoznają. Trzeba mieć dużą odwagę, żeby wypełniać to posłannictwo dziennikarza w mediach lokalnych.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo, ale to bardzo się cieszę, że po raz kolejny właśnie tutaj na kampusie Google na warszawskiej Pradze gościmy ten fantastyczny konkurs. Wasz zawód to jest powołanie, to jest służba. Cieszę się, że dzisiaj jest ten moment, kiedy świętujemy tą waszą pracę, bo musimy o niej głośno mówić i chcemy głośno pokazywać, jak ważną rolę w waszych społecznościach odgrywacie. Ja z całego serca wam dziękuję, że jesteście tak blisko waszych czytelników, waszych słuchaczy, waszych odbiorców.
Teraz, proszę Państwa, zobaczmy, kto przez ostatnie tygodnie oceniał nadesłane materiały. Oto jury tegorocznego konkursu.
Jury konkursu. Zuzanna Dąbrowska-Denisiuk, Polska Agencja Prasowa. Paulina Paryż, Google. Witold Bereś, Kraków i Świat. Szymon Gruchalski, Getty Images. Rafał Kalukin, Polityka. Marek Miller, Google.
Paweł Nowacki, Digital Flow. Daniel Rząsa, Google. Mirosław Pęczak, Polityka.
W tym roku mieliśmy, jak zawsze, chciałbym powiedzieć, bardzo wiele zgłoszeń, ponad 550 w kilku kategoriach. Dzięki temu konkursowi dowiadujemy się wszyscy, czym jest ta perspektywa lokalna.
Nominacje w kategorii News. Zostali już wywłaszczeni. Wyceny niższe od oczekiwań. To dramat ludzi. Przemysław Antkiewicz, Limanowa Inn. Jak doszło do katastrofy ekologicznej w Lubatówce? To jakby wlać domestos. Adrian Krzanowski, Krosno24.pl. Tęczowa burza w szkole. Kontrowersje wokół flagi w Łężynie. Iwona Krzyżak, LM.pl. Jak Redbad Klijnstra zarządza Teatrem Osterwy. Publikujemy wyniki kontroli na zlecenie. Michał Dybaczewski, jawnylublin.pl. Corvus Zagadka, czyli skąd na torach wzięły się martwe ptaki. Leszek Wójtowicz, Kronika Tygodnia.pl.
Serdecznie gratulujemy wszystkim nominowanym. W tej kategorii przyznane zostały 3 nagrody. O ogłoszenie werdyktu i wręczenie nagród poproszę teraz przedstawicieli jury konkursu, panią Zuzannę Dąbrowską i pana Rafała Kalukina.
Miejsce pierwsze. Pan Adrian Krzanowski.
Adrian Krzanowski. I prosimy z prawej strony sceny. Gratulacje ogromne. Pan Adrian wygląda, jakby się nie spodziewał. Wręczona zostaje słynna statuetka e-Journalism Awards i dyplom od jurorów. Prosimy najpierw zdjęcie, dobrze? Jeśli ktoś je robi. Oto, proszę Państwa, laureaci kategorii News czwartej edycji gali e-Journalism Awards. Adrian Krzanowski, laureat pierwszego miejsca. Zapraszamy do mikrofonu.
Bardzo serdecznie dziękuję za tą nagrodę. Jestem jak zwykle mocno wzruszony, bo wiem, ile pracy kosztował nas ten tekst. Myśmy zrobili taką bardzo szczegółową analizę, jak doszło do katastrofy ekologicznej w rzece, która przepływa przez Krosno po bardzo dużym pożarze marketu budowlanego. No i ten tekst zyskał uznanie nie tylko w oczach, jak widać, czytelników, ale także jury. Także bardzo dziękuję i chciałem też podziękować w tym miejscu całej mojej redakcji, która mnie w tej pracy nad tym tekstem wspierała, a szczególnie Ani i wszystkim, którzy dostarczyli nam materiały i informacje. Bardzo serdecznie dziękuję.
To my dziękujemy, gratulujemy serdecznie, proszę Państwa. To była nagroda w kategorii News i teraz mogę się już z Państwem pożegnać. Dziękuję bardzo. Zapraszamy laureatów, zapraszamy członków jury. To są, proszę Państwa, nagrody Stowarzyszenia Mediów Lokalnych za 2024 rok w Google Space w Warszawie. <laughs> Tak jest. I będzie piękne zdjęcie, mam nadzieję. Dziękujemy wszystkim Państwu, którzy oglądają nas w transmisji bezpośredniej. Polecamy się na przyszłość. E-Journalism Awards, media lokalne w Polsce coraz silniejsze i oby, oby rosły w siłę. Ogromne gratulacje. Wiem, że nie możecie Państwo klaskać, bo wszyscy trzymamy telefony w rękach, <laughs> ale bardzo się cieszę. Czuję się uprzywilejowana, że mogłam być częścią chociaż przez chwilę tej wspaniałej ekipy. Oto nagrody Stowarzyszenia Mediów Lokalnych 2024. Dziękuję Państwu bardzo. Ogromne gratulacje dla wszystkich Państwa.